Pewien mężczyzna, chcąc zaprosić swoją dziewczynę na kawę do jednej z londyńskich kawiarni, dowiedział się, że musi zapłacić 4 miliony funtów. Jak to możliwe, zapytacie? Zamiast poprosić o kawę, poprosił o kawiarnię. No właśnie, i ta mała różnica może sprawić, że po prostu się pomylisz. My generalnie się często mylimy, zwłaszcza w językach obcych, ale warto wyeliminować ten drobny błąd i już wiedzieć, że kawa to nie kawiarnia. A w języku angielskim na pierwszy rzut oka nie jest to takie oczywiste, bo bardzo często ludzie, mówiąc o kawie, a zwłaszcza pisząc o kawie, używając słowa coffee, bardzo wiele tutaj mieszają, kombinują, a to jedno F, a to jedno E, a to zamiast O jest A i tak dalej, i tak dalej. Więc dziś ustalimy sobie, że kawy to zazwyczaj są podwójne. Tak, jak idziemy z kimś na kawę, to zazwyczaj jest podwójnie. Pamiętaj, podwójnie. So, coffee, double F and double E. Coffee. Natomiast to słowo, zobacz, ono ma tutaj jeszcze przy E taką kreseczkę. Tak bardzo często zauważysz, że jest napisane na kawiarniach, bo jest to cafe. Prawdopodobnie jak to w angielskim podkradli gdzieś to słowo. So, coffee and cafe. Once again, coffee and cafe. Nie pomyl się tak jak ten chłopiec z historii, zamawiając kawę. One coffee, please. This building is a cafe. Coffee, cafe. Teraz już będziesz pamiętać. No i właśnie, chcąc zaprosić kogoś na kawę, na przykład mamy jakiegoś anglojęzycznego czy zagranicznego znajomego i tak chcemy go zaprosić na kawę, można by powiedzieć do tej osoby: I'd like to invite you for a cafe. Można by powiedzieć do tej osoby: I'd like to invite you for a coffee. For a coffee. I'd like to invite you for a coffee. Ale ten zwrot brzmi tak protekcjonalnie, tak oficjalnie, tak sztywno. Najczęściej byśmy powiedzieli na przykład: Let's go to a cafe and have some coffee. Widzisz? Let's go, let's have to są takie zwroty luźne, których możesz używać do znajomych. Natomiast zapraszając szefa, jak najbardziej można by użyć takiego oficjalnego zwrotu. Good morning, sir. I'd like to invite you for a coffee. Natomiast pytając o kawiarnię, czy może mówi się też kafejka? Będąc gdzieś w jakimś zagranicznym, może anglojęzycznym mieście, możemy na przykład zapytać w taki sposób. Is there a good cafe near here? To near here, jakby tak w pobliżu, gdzieś tu obok. Is there a good cafe near here? Albo around. Na koniec podam Ci jeszcze jedną ciekawą, moim zdaniem ciekawostkę, a mianowicie skąd się wzięła herbata? Skąd się wzięło to słowo herbata? Tylko czekaj, jeszcze narysuję listek herbaty, bo tak mniej więcej wygląda w taki sposób. Oczywiście herbata po angielsku to tea. Tak, mówimy po prostu tea. Ona jest zapisana jako tea, ale mówimy tea. To się wzięło prawdopodobnie z Chin. Tak wiele rzeczy przybyło z Chin. Nazwa tea to był jeden znak i tak to brzmiało jako tea. Natomiast zobacz, ten pierwszy człon, po angielsku to słowo herbal, wypowiemy jako herbal, ponieważ jest to H nieme. Herbal to było herbal tea, czyli jakaś taka ziołowa herbata. Herbatea, herbatea. To już było łatwe, żeby dojść do herbata. Herbal tea, ziołowa herbata, więc herbatea.
Rozumiesz, prawda? I już prawie miałem kończyć, ale przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz. Coffee and tea to są substancje płynne, tak? Czyli po angielsku niepoliczalne. Tutaj takie zadanie z gwiazdką na koniec. Zatem wiedząc o tym, że ta coffee jako kawa jest substancją niepoliczalną, to jak powiemy, że poproszę dwie kawy? Should we say two coffee or two coffees? No właśnie, gramatycznie wydawałoby się, że trzeba by było powiedzieć two coffee albo two cups of coffee, czyli dwie filiżanki kawy. Natomiast nie ma najmniejszego problemu. Ludzie mówią two coffees, two coffees, two teas, two beers i tak dalej, i tak dalej. O taka ciekawostka z rękawa na koniec. Pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.